Cześć. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego tu i co, to, co tu się w ogóle dzieje. Chciałem Wam powiedzieć, że to wszystko jest oszustwem. Cały ten mój bushcraft, całe te wyjścia to jest jedna wielka ściema. Bo wszystko było nagrywane tu, ja nigdy nie byłem w lesie i jestem Wam winien przeprosiny z tego względu. <laughs> Żartuję. Chodzi mi o to, że w ostatni weekend byłem na trzydniowym, trzydniowym wypadzie. Znaczy w zasadzie trzy noce, dwa dni. Dwa pełne dni, trzy noce. Zebrałem sporo materiału, z materiału takiego typowo bushcraftowego z rzeczami, które zabrałem na, ten, na tą wyprawę. Bardzo ciężki plecak, sporo sprzętu, większość takiego, można by powiedzieć, tradycyjnego, który gdzieś tam wpisuje się może w kanon czy nie, został przeze mnie zabrany. I w, podczas mont- montażu filmu zdałem sobie sprawę, że mógłbym wyciąć to, co zabrałem na te wyprawy i puścić Wam w formie takiej jakby pokazowej, co, co zabrałem, a później jak już po obejrzeniu tego filmu możecie sobie zobaczyć, jak wykorzystywałem poszczególne elementy i co z nich skonstruowałem. Zaczynamy ten bushcraft. Po dźwięku domyślacie się, co to jest i pewnie też myślicie, po co on to targał, że to takie ciężkie. A jest to prezent od mojej, tak w ogóle wspomnę o tym też, bo warto. Jest to prezent od mojej małżonki. Dziękuję, kochanie. I dziś będzie pierwszy dzień właśnie tego, jak to testuję. A jest to piecyk. Spójrzcie. E, I teraz może... O, patrz!
Ło!
Od środka.
No.
Ja cię kręcę. Na dzień dobry, zobaczcie. Na dzień dobry, tak się ufajdać.
No i już masz na przyszłość.
Nie?
Nie łapać za...
Plan. Tak, od środka. E, piecyk zakupiony na Temu. Jakie kryterium było zakupu tego pieca? Pierwsze było to, żeby on był w pełni funkcjonalny, czyli tak jak widzicie, żeby miał te otwierane właśnie kraty, czy tam, no kraty nazwijmy to. A drugim najważniejszym kryterium, jakie było podczas zakupy, zakupu tego piecyka, to to, aby miał szybki. I ten ma akurat dwie szybki z dwóch stron. W zasadzie ma trzy, czyli tą przednią i dwie boczne. Zależało mi na tym, bo wiem, że na przykład jeżeli będę robił taki e, Jeżeli, jeżeli zrobię namiot, to nie chciałem, żeby jedynym źródłem światła było to, co mam, czyli lampka gdzieś tam w środku, ale chciałbym, żeby na przykład jeżeli zrobię namiot dla dwóch, dwóch ludzi, większy, albo nawet tylko dla siebie, to żeby mieć po prostu ten widok na, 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 na ogień, na żar. No i to jest tak, to jest wagowo, nie mam pojęcia, nie, nie zagłębiałem się aż tak bardzo w to, ile jest różnica, jaka jest różnica pomiędzy e, e, piecykiem bez, bez szybek, a z szybkami. No może ile to może być? Z pół kilograma, max, maksymalnie pół kilograma, ale przy ośmiu, ośmiu kilogramach, bo to tyle też waży ten piecyk z całym e, asortymentem, czyli z, z, z rurami, e, to jest osiem kilogramów.
Max, no.
Myślę, że pół kilograma przy ośmiu to jest niedużo, ale e, za to właśnie ten widok, ten widok, który macie po, po, po tym, jak już zajdzie słońce, jesteście gdzieś tam w ciemnym namiocie i nie tylko jedynym źródłem światła będzie to, jaki, jaki będzie emitowało to czerwona rura, bo wiadomo, ona czerwienieje, czy tam nawet piecyk będzie czerwony, to jeszcze macie ten właśnie widoczek tutaj tego światełka. Później jeszcze pokażę to, jak już będziemy rozpalać, bo mamy na jutro, ale to, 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 to będzie jutro pokazane. Wymyśliłem ekstra po to tylko, aby przetestować możliwości tego pieca. Także warto zostać, bynajmniej do końca oczywiście tego odcinka, ale warto zostać, bo jutro będzie petarda z przygotowaniem tego, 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 tego dania. Tego być może się nie spodziewacie i w jaki sposób można jeszcze wykorzystać ten piecyk. Ale nie chcę też spoilerować. Rozbijamy się, a resztę zobaczycie za chwilę. Pierwsza pałatka. Nóż oczywiście. Teraz tak. Jest siekiera również. Druga pałatka, zawartość plecaka. To tak. Ładownica, w której mam sznurki i taśmy do hamaka. Hamak. Od, yy, ale to z hamakiem to jeszcze, jeszcze przedyskutujemy. Tu zabrałem ze sobą chleb. Jedzenia oczywiście nie mam w tym plecaku. Tu chłopacy byli na tyle życzliwi, że zabrali oni jedzenie, a ja po prostu wziąłem sprzęt. Tutaj gary, które niejednokrotnie widzieliście. Coś, co mi się sprawdziło nie, na niejednym wypadzie. Czyli tak, gar do gotowania, czajnik. Tutaj jest również ostrze do piły. Przenoszę w, w tym garku. I tu na dnie jeszcze talerz. Czyli tutaj były Rzeczy do gotowania. Worki na śmieci, no bo wiadomo, worki na śmieci, no i zapas papieru toaletowego i ręczników mam tutaj. Tu pierwsza butelka z wodą. Z boku mam jeszcze jedną. Tutaj w tej, w tej w takiej, można powiedzieć, ładownicy, albo to jest chyba kosmety, to była kiedyś kosmetyczka, no ale w, w moim przypadku to służy jako e, przechowywanie e, przypraw, produktów żywnościowych, olejów, e, jakichś tam soli. Mam też grzyby przesuszone z zeszłego tygodnia, w którym byliśmy. Mam paprykę, e, grzybki w, w zalewie octowej, no ale tego nie będę akurat poszczególnie tak pokazywał dokładnie. Tutaj zestaw do rozpalania, czyli yy, krzesiwo, yy, zapałki, które też yy, zrobiłem sobie, so, sobie dodatkowo, yy, parę smolnych szczapek. To, to jest zestaw do rozpalania w lesie. Będzie bushcraft, więc nie mogło zabraknąć wiertła. Wiertło wziąłem ze sobą, mam nadzieję, że coś będzie robione, do czego się przyda. No i aha, jeszcze co, co mam tutaj, to fotopułapka. Ustawimy ją sobie. Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, ale na pewno gdzieś tam będzie to rozstawione. Rękawiczki robocze, śpiwór i tutaj już, bo spałem pierwszej nocy, więc nie spakowałem do końca. Tutaj w tej torbie jest odzież termiczna na noc do spania, jak i również zapasowe gatki, skarpetki do przebrania na jutro. Coś do poczytania i, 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 i można by powiedzieć, że aha, i jeszcze koncentrat pomidorowy, zawsze musi być. To jest coś, bez czego do lasu się nie wybierajcie. E, tutaj w kieszeni jeszcze mam, już wyjmuję, mam trzy łyżki. Wszystkie, wszystkie drewniane w klimacie. Także to jest cała zawartość mojego plecaka na te trzy dni. Prócz oczywiście jedzenia. Aha, Tutaj jeszcze mam materac dmuchany. Materac dmuchany jest w środku, o, jest owinięty tym materiałem, z którego robiłem łóżko. Tutaj macie, wrzucam odcinek z tego łóżka. W zasadzie są dwa, bo na dwóch wypadach już robiłem to łóżko, ale na takiej jesiennej, zimowej wyprawy chyba jeszcze nie jestem pewien, czy za każdym razem to będę zabierał, ale to przeszyte właśnie prześcieradło zastosowań, jakie można wykorzystywać i w poszczególnych odcinkach będę starał się też Wam pokazywać, jak można je wykorzystywać. Mam nawet dzisiaj pomysł, jak, co mogę z niego zrobić. Plecak już jest w zasadzie pusty, jeszcze tylko z boku mam jedną butelkę z wodą. To, co tutaj widzicie, prócz, prócz jedzenia, to jest mój zestaw, do, z którym mam zamiar przenocować tutaj i przebiwakować. Mam jeszcze w nerce, mam jeszcze tylko latarkę, multitoola, znaczy nie, latarkę i chyba mały nóż, nie mam multitoola, nie, nie brałem, nie, nie, nie brałem. Także w nerce mam latarkę, krzesiwo, łyżkę i chyba to by było wszystko. Grzebyk do brody, wiecie, żeby być fresh jutro rano. To co? Pakuję to z powrotem, już yy, rozkompresowuję trochę śpiwór, bo nie, nie wszystko już z powrotem wleci do, do plecaka, więc nie ma sensu też, żeby on był mocno ściśnięty. I zaczynamy biwakowanie. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten dosyć dziwny odcinek. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę. Ja biorę się za dalszą część e, materiału. Jest tego sporo. Jest też sporo ciekawych rzeczy, które chciałbym Wam jeszcze właśnie pokazać w tym, w tym odcinku. Jeżeli jesteś zainteresowany, to fajnie by było, gdybyś zostawił subskrypcję, bo wtedy nie ominą Cię następne odcinki, a te już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!